Uwaga, hopa!
Przejechałem przez nią.
Ale ty to jesteś. Pokazuje, że ten rower niczego się nie boi, co?
Ha, jaki właściciel. Jak ten, co jedzie na nim.
You're as fearless as the gods.
Nakładkę, podjazd. Ile to stopni podjazd? Byłeś w Kalpę, widziałeś tam podjazdy.
Ja.
Co to takie małe białostockie Kalpę, takie góry, co?
Tak, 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 tak.
O! Pięknie, pięknie. Wiosna już, już tuż, tuż wiosna.
Cze- o kur... Zapomniałem, że tu mechaniczna tarcza. Ja na hamulcu jadę.
Docierasz, tak? Docie...
Dopiero teraz hamuję.
No! Jesteśmy! W pięknych okolicznościach przyrody.
Ale zobacz, ile drzew połamanych, co? O!
No wiesz, natura odbiera swoje.
Hello! Salut! Sintier und Hajduk Wojnik.
Alo? Salut! Sunt eu, un haiduc?
Cześć i czołem z ekologicznego studia. Podoba się dla nas? Prosto z miejskiego parku,
Z miejskiej dżungli, ale to inna miejska dżungla.
miejskiej dżungli. Prawdziwa miejska dżungla.
Mów, jak będziesz hamował.
Dobrze, no to na, na czym dzisiaj jedziesz?
Wiesz co? Jadę na Marinie Gestalt.
Skąd taka nazwa?
Nie wiem, nie pytaj mnie.
To amerykańska marka przecież.
Nie wiem. Ja się boję tym rowerem jechać.
E, a czemu?
No zaraz jak stanę, to pokażę i objaśnię.
Czyżby hamulce były niesatysfakcjonujące?
Hamulce to pół biedy.
Ale fajna wiosna już przyszła.
No wiosna w końcu przyszła do tego pięknego kraju mlekiem i miodem płynącym.
Jak się jedzie ci teraz na tym najtańszy gravel od marki amerykańskiej Marin, tak?
Znaczy, jak się jedzie?
No, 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 fajnie, fajnie coś.
No fajnie się jedzie, tylko plusem moim zdaniem jest w takim gravel, gravelu, powiedzmy dla normalnych ludzi, że tutaj są dwa biegi, więc jest to dla normalnego człowieka ułatwienie, bo on sobie może z przodu i z tyłu powajchować. Ale żeby nie było tak ład, ładnie, zaraz powiem, jakie ma minusy.
Powiem ci nawet, że nawet teraz możesz mówić. Co, przyjdziemy tutaj?
Minusem na pewno w przypadku mojej masy to są hamulce tarczowe mechaniczne.
No właśnie, chciałbym tego to bronić, ale wolałbym nawet cięższe mieć, ale jednak hydrauliczne. No ale nie wiem, no co, cena?
Znaczy, no nie ma ósemki na hydraulikę, No, felcik! Mówię ci, że ja to nie hamuję.
Dlatego technicznie to wziąłeś ten zakręt. Ale to e, hydrauliczne hamulce, e, żeby tu były, to co?
No.
Cena by musiała być wyższa, o to mi chodzi.
No musiała tak, bo napęd wtedy musi być droższy, tak? Przypominam, że miałem dwa biegi z przodu, osiem z tyłu. Jest to nadal jeszcze rower na Clarisie.
Czyli niezawodnej marce Shimano.
Tak, korba nie jest tylko z Shimano, jest od F S A.
Też myślę, że tutaj zaoszczędzili parę złotówek, bo to...
Tak, bo korba jest na kwadracie.
No, no właśnie, no.
Ale to nie jest rower, żeby wyciskać w niego siódme poty.
Patrz, jakie ładne drzewo leży.
Możemy tu nagrać.
I czytasz mi w myślach.
Hamuję.
No i co? Zap- zatrzymał się.
One, wiesz co? Może jak one się dotrą, one troszkę lepiej będą hamować, ale w ekstremalnej sytuacji,
Będzie lepiej. No ale no fajnie by tu mieć jednak hydraulikę.
w ekstremalnej sytuacji,
Nawet, nawet korby na kwadrat nie musisz mieć, ale hydrauliczny hamulec?
tak, ale wolałbym hydraulikę, tak.
No coś za coś. Dobra. Dzisiaj mamy piękną bestię od amerykańskiej firmy.
Czekaj, po, pocztówki muszę dać.
A pocztówki, przepraszam.
Na początek pocztówki z Wietnamu. Pozdrowienia z Wietnamu podobał się dla nas. Pozdrowienia dla ekipy Grzegorz, Kasia, Tomek.
Odzdrawiamy.
O, to, to, to. Pozdrowienia dla całej ekipy Sprint Rowery, która podobał się dla mnie, przysyła Janusz i Elka. Pozdrawiamy. Costa Blanca. Tam ciepło to.
Ale ładnie, ładnie. Przywitaj się z pieskiem. Cześć piesku, cześć. Bałeś się o życie. Połknąłby w całości.
No.
No. Dzisiaj amerykańska marka prezentuje nam
Ta amerykańska marka Marin.
wszystko co amerykańskie.
Nigdy nie zrozumiem tej marki, powiem wam szczerze.
W jakim sensie? Dlaczego?
Tego designu tych rowerów jest to gravel Marin Gestalt.
Design, jak zaczynamy od tego, to dla mnie naprawdę bardzo klasyczne kształty.
Design, no design. No on ma takie, on ma takie, takie,
I myślę, że to jest rower właśnie dla osoby, która ceni klasykę.
on ma takie kształty, tak jak gravele powstawały.
Ja się, powiem ci, powiem ci nawet, jakby tutaj jeszcze hamulce nie, nie tarczowe, tak, szczękowe, to ten rower by miał swoich zwolenników w, w osobach, które lubią naprawdę takie klasyczne, niezmienne od miliona lat e, konstrukcje.
Szczękowe, tak?
Bo zarówno sama rama e, aluminiowa z,
Tak, sześć tysięcy sześćdziesiąt jeden stop.
i wyglądem, i konstrukcją nawiązuje do starych swoich już poprzedników sprzed wielu, wielu lat. Taki sam osprzęt też. Masz dwa blaty z przodu.
Dwa blaty z przodu i osiem z tyłu. Powiem wam, do normalne, dla normalnego człowieka to wystarczy do taczania. Ja mógłbym się taczać na tym, ale minusem są hamulce.
No dla osoby, która lubi klasykę.
One może się dotrą, ale w, Przy mojej masie tych siedemdziesięciu pięciu kilo plus wat,
Marka Tektro też nie słynie z najwyższej jakości, według mnie przynajmniej.
no nie. Ja bałbym się tym hamować w sytuacjach awaryjnych. One, mówię, może się dotrą, ale
No to są spowalniacze, to nie są hamulce, które cię zatrzymają.
z tyłu głowy trzeba mieć, że trzeba myśleć wcześniej o jakimś hamowaniu, jak zakręt.
Powiem Ci szczerze, jak, jak myślę o gravelowcu, e, piórnik, koszula flanelowa, broda i wąs, tak e, osoba, która lubi klasyczne rowery, mam wrażenie, że jest osobą szczupłą.
No.
Że nie,
Tak jak ja.
no powiedzmy, filigranową, przy tym zostańmy, tak, tak, tak.
Znaczy, mógłbym być tu takim typowym gravelowcem, broda, koszula w kratę i bujać się wokół komina, bo to nie jest gravel do wyścigów, umówmy się.
To nie jest gravel do wyścigów.
Ani geometria, ani napęd, ani hamulce, to się nie nadaje do wyścigów.
To jest rower uniwersalny, nie, nie, nie uniwersalny, to jest rower tani gravel, po prostu.
I dużo ludzi, dużo ludzi przychodzi, myli ten rower z szosą.
Marka, no bo no gravel, gravel od szosy blisko do siebie.
Przez opony. O, tak, dlatego że rynek przyzwyczaił nas do opon gravelowych, które mają jakikolwiek bieżnik, protektor, tak?
A przez opony mówisz? Powiem Ci, że yy, powiem Ci, że no tutaj masz kanaliki takie te boczne.
Kanaliki może są od wody, ale to nie są opony, które gryzą piach, która cię trzyma w zakręcie.
To w takim razie dla kogo i gdzie ten rower?
No właśnie, to jest rower na... przez Amerykanów, tak? I oni może o po takich się terenach bujają, tak? Na tej oponie. Ja kupując taki rower, ja osobiście bym to zrobił, opony wyjął, włożył opony z delikatną kostką z boku. I stareczką taką, niech ta opona cokolwiek gryzie, niech ona się zazębia przód, tył i w zakręty.
Coś trzyma.
Bo powiem ci, tu w zakręt wchodzić, to tak
Bez hamulców mocnych.
bez hamulców, no to, to może, może być ciężko, tak.
<laughs> No nie masz wyboru wtedy. Nie masz hamulców, to wtedy opona musi złapać. Co do widelca. Widelec nie jest taki klasyczny, standardowy. On ma swój taki przekrój, czy to jest trójkątny, czy jaki to, jak to można określić.
Nie wiem, dziwny jakiś taki.
On taki dosyć nietypowy.
Tak.
Żeby on był karbonowy, to bym powiedział, że to specjalnie wybiera.
To by cena była droższa i ten rower musiałby mieć lepsze graty i tu się...
No ale przy... Nie, to przy karbonowym widelcu to by tak w ogóle nie, nie w tej cenie, nie w tej półce cenowej.
Mhm.
Ale tak po prostu mówię o samym kształcie tego widelca, że nie jest tak klasyczny jak pozostała część ramy. Na główce mamy niedźwiedzia amerykańskiego. Dla mnie bardzo się podoba ten znaczek. Nie wiem, jak ty odbierasz to.
Nie.
Dla mnie, a dla mnie się bardzo podoba.
Nie.
Ba- bardzo mi lubię taki klasyczny.
Zacisk mi się podoba bardziej z niedźwiedziem podsiodłowy, bo z przodu jest niedźwiedź.
Tutaj podsiodłowy. Mm.
Są choinki na ramie, to znaczy, że można nim po lesie jeździć.
Tak, mamy takie fajne wstawki, jak tutaj napis Gestalt.
Tak.
Mamy znaczek na górze ramy. On, sama marka Marin chyba się charakteryzuje tym, że lubi takie smaczki dodawać, taki można powiedzieć N S nasz, czy rondo nasze e, polskie, że wstawki, takie smaczki różne potrafi wstawić w różnych miejscach.
Grom go wie, co to jest. Da się bagażnik na pewno przykręcić, widzę.
E, tak, ma mocowanie pod bagażnik, ma przygotowane mocowanie pod bagażnik.
Tak.
E, co do samych gripów, Bare, owijki.
Owijka, powiem Ci, jest przyjemna, miła w dotyku, nie zmieniałbym. Dałbym sobie tylko wkładki żelowe, tak.
Tak.
Jest naprawdę przyjemna, ładnie rączkę klei, nic się nie ślizga, jest milusia, o tak powiem.
Prowadzenie przewodów, no niestety nie jest to najbardziej estetyczne <laughs> wykonanie, ale też klasyczne, bo to jest takie standardowe.
No takie lata...
No, kiedyś tak rowery miały cały czas, tak?
Tak, przypomnijmy też, że on nie ma sztywnych osiek. To są Q R dziewięć.
Tak, tutaj myślę, że i tu myślę, że to wszystko się obija o cenę.
I prostotę. Ten rower ma być prosty.
No prosty, no i też przez co będzie cena niższa, tak? Rower bardziej złożony, trzeba opracować technologię, trzeba dopracować wszystkie szczegóły. Rower klasyczny, bardziej prosty, będzie tańszym do stworzenia, zaprojektowania i wyprodukowania. No tu nie ma co się oszukiwać.
Yy, wiesz co? On stoi na oponie siedemset na trzydzieści pięć. czterdziestkę taką z bieżnikiem bym tu wpakował i byłoby git, ci powiem.
Jest miejsce. Tutaj miejsce na oponę jeszcze sporo, nie pamiętam ile producent podaje.
On jest tanie wyceniany, bo jak tak mówiłem, on jest na trzy i pół tysiąca. Czy jest jakaś alternatywa dla tego roweru? Kross Esker. I powiem wam szczerze, że grubym się zastanowił.
Kross, Kross yy, ma swoich zwolenników, szczególnie w naszym kraju. Pamiętajmy, że to jest marka amerykańska, która nie mierzy się z takimi producentami krajowymi jak Kross.
No nie.
Każdy, każdy kraj ma tam swoich podproducentów do, dostosowanych do klientów w danym kraju. My mamy swojego Krossa, Unibike'a przykładowo, ale jeżeli ktoś chce markę premium, międzynarodową, <laughs> markę międzynarodową, no to może wybrać Marina.
Ja nie wiem, czy to jest premium.
No Marin dla mnie się bardzo dobrze kojarzy, bo na tych grawitacyjnych Marinach, jakich nie śmigałem.
No a mi się Marin kojarzy ze starymi Marinami w cross country, co jeździły.
No właśnie.
Ale to mówił, to nie jest ten Marin.
Jeszcze co do siodła.
Jest wygodne.
Marina, mostek, to samo. Więc tutaj komponenty oczywiście wewnątrzmarkowe, upakowany rower. Prowadzenie...
Piasty są od Marina, one są sygnowane tylko niedźwiedziem. Podejrzewam, że to robi Joytech albo Formula.
No ktoś na pewno zewnętrznie mi to robi, bo nie wydaje mi się, żeby marka Marin, tak jak marka Giant, się bawiła w produkcji swoich.
Tak. Nie, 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 ktoś, ktoś im to robi.
Koła oczywiście aluminiowe, tutaj w tej cenie nawet nie ma co <laughs> myśleć o karbonie, ani stróżkach.
Nie, tu, tu karbonu to oni nalepkę możecie sobie nakleić karbonową, takie są nalepki i będzie trochę karbonu.
<laughs> Ale to wagę zawyży.
No,
Jak myślisz, jak to będzie ważyło?
nie wiem, boję się to ważyć, powiem ci.
A ja jestem bardzo ciekawy, ale to na koniec filmu zobaczymy.
Wiesz co, ale dziwi mnie, jako gravel, on nie ma dużo otworów na pierdolety. Bo na przykład tak,
E, tak, że to nie jest, że to nie jest bikepackingowy rower?
tu ma na bidon, tu ma na bidon, tu nie ma na płetwę,
Tak, tak.
tu masz otworek i tu pewnie do bagażnika, tu i tu, nie?
Tak, do, dokładnie. Tutaj.
Z przodu mam oczka na błotnik, no bo powinny być.
Mhm.
I z tyłu też masz na błotnik i na bagażnik.
Tak, tutaj masz dwa otwory, tutaj jeszcze jeden otwór.
Tak.
W, a i tu jeszcze, no, to jak mówisz, na błotnik, bagażnik. To nie jest rower nastawiony na bikepacking, to jest bardziej rower do śmigania. Po prostu, do jazdy, do zabawy.
Może to komuter miejski miał być.
Myślisz, że dla osób, które
Nie wiem.
wahają się między gravelem a komuterem, to jest właśnie taka alternatywa.
Może tak, no to, to no.
Może być. Cena, cena bliższa do rowerów miejskich niż do, niż do graveli wyścigowych.
A dzwonek jest. Dokładnie. Ale mogli to zrobić, dać kierownicę flat bara
Cena, cena, cena. Myślę, że jakby mieli dołożyć tutaj coś jakościowo, to by hydraulikę wstawili i hamulce hydrauliczne w pierwszej kolejności.
i hydraulikę wtedy.
Przynajmniej z naszych odczuć, tak, że hydraulika
Ale zobacz, kierownicę z flerą.
tak, jest, lekko się rozchodzi, żeby było wygodniej.
Jest z twojej perspektywy, jest rozchodząca się na dole.
Tak jest. Więc naprawdę, no ciekawa propozycja. No to jest entry level, rower wejściowy do świata graveli, do zabawy na gravelach.
Dziwne. Tak, to takie minimum, ale mówię, opony to od razu out. Będziemy kończyć felcik, bo musimy wracać. Czas nas goni.
Miejski parking się kończy, tak? Dżungla miejska nas wzywa.
Parking się kończy, tak, miasto wzywa. Także, no ciekawa alternatywa do tych najtańszych graveli na rynku tak naprawdę.
Nie zdziwię się, jak on będzie lżejszy od tych najtańszych graveli konkurencji.
Wiesz co, mało kto podaje producent wagę chyba już.
No to nie chodzi, no to, no, no to dlatego my ważymy. Ja mówię o tych, co wiesz, co, co, co ważymy.
To trzeba ważyć, tak.
Że on by mógł być tak prosty, że nie ma nawet nic co zawyżać wagi. Bo <laughs> śmiechem żartem, hamulec mechaniczny będzie lżejszy od hydraulicznego.
Teoretycznie, ale gorzej hamujący. Dobra, ja się ubieram.
Nie, jasne.
Znaczy chowam pocztówki.
Dziękujemy bardzo.
Pamiętajcie, dzwonki, lajki, suby.
Rowery na platformę wysyłamy. Kupujcie R W R.
I kupcie rzeczy R W R, daj suba, bo tak chcę.
Do takiego roweru patrz. Pompeczka. Tool z R W R-a, jak znalazł.
Wszystko z R W R. Na razie, pa.
Pa, pa. Jedziemy na e, pomost. O, będziemy jednym z tych. E, o kurde, rower nie włączył się, zapomniałem.
Fajnie, że jak jadę i mam blachę, depnie mocniej, to szruję łańcuch. Patrz.
Oj, oj. Czyżby to przez kwadrat?
Ta.
Brak sztywności. Wiesz, będziemy którędy jechać?
Którędy? Przez mostek?
Przez, tak, przez mostek. Pamiętasz, ile kosztował ten mostek?
Ta.
Już kiedyś e, podróżowaliśmy tędy z Kamilem.
Tak, unibajki chyba nagrywaliśmy.
Nie pamiętam, ale cena mostku mnie przeraziła.
O, zrobili.
Co zrobili?
Rozwalony był kiedyś.
Tak? A to nie, nie kojarzę.
No.
No jedziemy w miejscu dżungli.
Jest to takie miłe miejsce na spacer, o, na bieganie.
Tak. Jest fajne miejsce, prawie że w centrum miasta.
O, jest. Tak.
No tak naprawdę jesteśmy bardzo blisko ścisłego centrum. Taki to nasz ten Białystok.
Exactly.
O, uwaga, rower jedzie. Przepuścimy panią.
Zdążę, zdążę.
Ale pędziwiatr z ciebie.
Jestem!
Ależ pędziwiatr. I pod górę. O już wyprzedza. Tylko pamiętaj tam na końcu zahamować.
Wiem właśnie.
Uwaga.
Hamuję.
I teraz z góry zjeżdżając, zeskocz na trawnik aż. Dobra? I nic nie mów.
Postaram się.
I nic nie mów. I po korzonkach.
O Jezu.
Jak się jedzie?
Dziwnie na tej oponie, na tych hamulcach.
Ale co, najbardziej hamulców się boisz. No ale patrz, jak ktoś jest prawdziwie filigranowy, nie waży, nie waży pięć, tysiąc pięćset, sto, dziewięćset.
Jedź w prawo. Nie, opony tak naprawdę niedużym kosztem
Nie, to... Ale nie, mi chodzi hamulce.
można poprawić walory jezdne tego roweru.
No i też wagowe.
No.
No i teraz mijamy Miejski Ośrodek Sportu, Rekreacji z drugiej strony.
Tak. Tu na drugą musimy.
Lodowisko!
I czekaj, bo przejść.
Dokonuj pomiaru własności.
No właśnie biorę, biorę, biorę. Ważę Gestalta pięćdziesiąt cztery.
Jak myślisz, ile on może ważyć?
O, ciężki będzie, wszystko chyba waży, wiesz?
No, cena. Cena, panie. How much?
Człowieku!
dwanaście?
dwanaście, dwanaście sto niecałe.
No to co, źle? Za tą cenę?
No biedy nie ma. Tak, on kosztuje, piękny kawalerze, trzy i pół tysiąca.
Więc w tej cenie to myślę, że to jest naprawdę dobra waga.
Marin Gestalt, nie mam czasu. Leci tu.
Tablica nieuprzątnięta.
Ja nie mam, nie mam kiedy, felcik, naprawdę. Tu leci Gestalt, na razie paj.